Jak wiemy, strukturę pakietową modelu możemy swobodnie dostosowywać do własnych potrzeb. Wróćmy więc do naszego mojego modelu i zacznijmy tworzyć. Poprzednio, jeśli dotrzymywałeś mi kroku, stworzyliśmy nowy widok. Skorzystaliśmy wtedy znów z pomocy kreatora. Jeśli nie chcemy jego ingerencji, równie dobrze możemy wziąć sprawy w swoje ręce, klikając prawym przyciskiem myszy na model i rozwijając opcję Add. To najbardziej znana droga, choć ja preferuję inną, myślę, że Ci się spodoba. Zaznacz pakiet, który chcesz rozbudować i naciśnij na swojej klawiaturze Insert. Nie widzisz teraz natłoku opcji, ale tylko opcję dodawania obiektów, o wiele przejrzyściej. Pamiętasz, mówiłam Ci, że pakiet root może bezpośrednio posiadać tylko widoki. Stąd nawet jakbyśmy chcieli przypiąć tu diagram czy element, program nam na to zwyczajnie nie pozwala. Mówi, chcę mieć styczność tylko z pakietami, pamiętasz? Chcę mieć tylko widoki. Dla porównania w taki sam sposób wybierzmy opcję Add z folderu poziomu niżej. Mamy więcej możliwości. No dobrze, a więc stwórzmy jeszcze jeden widok pod rootem. Do dyspozycji mamy sposób, który Ci przed chwilą pokazałam, lub drugi przycisk z paska narzędzi w oknie Project Browser, czyli stwórz pakiet. Pojawia się 6 podstawowych widoków. Zatrzymajmy się przy nich na chwilę. Każdy z widoków ma sobie właściwą ikonkę folderu. Każdy z widoków to znaczy Use Case View, czyli przypadków użycia, do przechowywania np. Diagramów przypadków użycia czy analitycznych. Dynamic View, czyli dynamiczny, do przechowywania np. Diagramów aktywności, sekwencji. Class View, czyli klas, przeznaczony np. dla diagramów klas. Component View, widok komponentów do przechowywania np. Diagramów komponentów. Deployment View wdrożeniowy, dla diagramów wdrożeniowych. I ostatni, czyli Simple View, widok prosty. Możesz pracować na pierwszych pięciu lub rozplanować swój własny typ widoku, bazując na Simple View. A więc dodajmy w ten sposób widok Use Case. Zobacz, że jest to pusty pakiet. Gdy chcemy rozwinąć zawartość, nic się nie pokazuje. Podsumujmy. Za pomocą kreatora możemy dodać widok z całą strukturą, z pustym diagramem lub pusty pakiet, gdy dodaliśmy go ręcznie. Pakiety możemy dodawać oczywiście nie tylko pod pakietem najwyższego poziomu. Na przykład pakiet możemy utworzyć głęboko w pakiecie Primary Use Case. Nazwę go przypadki. Jak widzisz, nie pojawia nam się lista dostępnych widoków, jako że widoki tworzy się pod pakietem root. Za to mamy opcję Automatically Add a New Diagram. Zaznaczmy ją.
Przechodzimy w ten sposób do kreatora, który stworzy nam diagram. Pusty, ale diagram. Z racji, że nie chcę pakietu bez elementów, możemy na przykład umieścić tam dwa moje use cases. Po prostu je zaznaczając, wcisnąłem Ctrl, aby zaznaczyć dwa i przeciągając do docelowego folderu. Zauważ, że na diagramie nic się nie zmieniło, bo przecież diagramu nie obchodzi, gdzie element występujący na nim mieszka. Równie dobrze jak elementy możemy przenosić całe pakiety i diagramy, na przykład ze stworzonego przez kreatora widoku, przenieśmy wszystko do stworzonego bezpośrednio przez nas. Pakiety możemy rozmieszczać w dowolnej kolejności za pomocą tych zielonych strzałek, a więc możemy opróżniony przez nas pakiet zepchać na sam dół. Usuwa się je równie prosto. Klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy opcję Delete i nazwę usuwanego pakietu. Gotowe. Usuńmy też folder Actors. Zauważ, że wraz z usunięciem pakietu usuwa się też jego zawartość. Stąd nawet przy usuwaniu pustego pakietu pojawia się ostrzeżenie o usuwanej zawartości. A ta zawartość usuwa się także z diagramu, bo mimo że diagramu nie obchodzi, gdzie element mieszka, jednak mieszkać on gdzieś musi. Ostatnią operacją na pakietach, którą chcę Ci pokazać, jest zmiana nazwy. Robimy to bądź przez Properties, dostępne po kliknięciu prawym przyciskiem myszy, bądź klawiszem F2. W razie problemów ten znak zapytania przyniesie Cię do pomocy.